Hej, witajcie kochani, wieści z Iwano-Frankiwska. Tak wygląda sklep Metro. Wszyscy chodzą w maskach, bo bez maski się nie wejdzie. Tutaj ochroniarz mierzy temperaturę przy wejściu. Widzicie, to wygląda tak, że jak się chce wejść, to po prostu mierzy temperaturę. W tym momencie na Ukrainie są 23 przypadki śmiertelne. W związku z tym można powiedzieć, że została sytuacja nakręcona może w pewnym sensie, tak? Bo wiemy, że ten wirus się rozprzestrzenia, tak? Więc pod tym względem to się nie zmieniło. No, jakby cały czas ta liczba rośnie i będzie rosła. Także słuchajcie, tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Ludzie chodzą, ale mówię, wszyscy w maskach. Ale ludzi, jak widać, jest sporo. No i tak właśnie.